To jest magazyn reporterski RMF MAXX. Michał Michta przed mikrofonem. W poprzednim wydaniu naszego programu z naszym gościem Albinem Sieczkowskim, twórcą bloga Strefa Kulturalnej Jazdy.pl, rozmawialiśmy o kulturze i bezpieczeństwie jazdy na przykładzie kieleckich kierowców. Zastanawialiśmy się, jakie błędy można najczęściej zauważyć na ulicach stolicy Świętokrzyskiego. Teraz wracamy do naszej rozmowy, a tę część zaczniemy od samego bloga Strefa Kulturalnej Jazdy.pl. Panie Albinie, pan często pisze o kulturze jazdy. Skąd pomysły na tematy?
Wszystkie tematy, które opisuję na blogu, są z życia wzięte. Generalnie wszystkie sytuacje to te, które albo spotkały mnie lub też moich czytelników. Sam też prowadząc bloga sporo dowiedziałem się od swoich czytelników choćby. Na blogu można komentować, więc nierzadko są to nawet długie, długie dyskusje na wiele dni, gdzie po prostu dochodzimy do jakiegoś tam kompromisu i w końcu pojawia się na przykład następny artykuł, gdzie to wszystko podsumowuję.
Przykład takiego tematu, który wzbudził dużą dyskusję wśród internautów, który powodował, że ta różnica zdań gdzieś była duża?
Myślę, że chyba taką największą burzę wywołał artykuł, którym opisywałem, jak jeździć po rondzie. Zacznijmy od tego, że w ogóle rondo to tak jako ciekawostka nie jest opisane w ustawie Prawo o ruchu drogowym, także nie znajdziemy definicji ronda. Stąd też wielu kierowców ma swoje teorie, jak jeździć po tym rondzie, jak używać kierunkowskazów, czy je włączać, którym pasem wjeżdżać, którym zjeżdżać. No i tutaj ilu kierowców, tyle było pomysłów w komentarzach. Summa summarum, po kilkudziesięciu komentarzach postanowiłem zaktualizować swój artykuł tak, żeby było to wszystko fajnie i sprawnie opisane, po to, aby zwłaszcza ci, którzy dopiero uczą się na kursach prawo jazdy, aby zdać egzamin, wiedzieli po prostu, jak mają potem jeździć.
Wśród tych najnowszych artykułów na pana blogu jest m.in. ten poświęcony używaniu smartfonów w czasie jazdy.
Dokładnie ja to nazwałem Smart Zombie, to jest chyba taka nowa choroba obecnych czasów, coś, co miało pomagać, niewątpliwie tak jest, ale także w niepowołanych rękach, czy w domyśle kogoś, kto przesadza z tym użytkowaniem w nieodpowiednim miejscu i czasie, może okazać się zabójcze. Używanie telefonu komórkowego podczas jazdy, już nie tylko nawet samo dzwonienie, czy też robienie sobie zdjęć lub też nawet pisanie SMS-ów. Musimy pamiętać o tym, że na drodze każde oderwanie wzroku i myślenia od tego, co się dzieje wokół naszego samochodu, może być tragiczne w skutkach. Innym takim gorącym tematem było używanie ostatnio przez Inspekcję Transportu Drogowego analizatora świateł. Wielu kierowców, choćby na blogu, w komentarzach pisało, że to po prostu kolejna niepotrzebna rzecz. Ja uważam niestety inaczej, albo stety. Uważam, że większość kierowców po prostu ma błędnie ustawione światła i po prostu nie zwraca na to uwagę. Jeżeli ktoś, choćby tak jak ja, robi dużo kilometrów, zwłaszcza nocą, no to po kilkuset kilometrach, mijając po drodze samochody, gdzie na 10, przynajmniej 8 ma źle ustawione światła, potrafią oczy boleć.
Gesty, które używają kierowcy, gesty Także te z wykorzystaniem świateł drogowych, tak? Dziękujemy, prosimy, wiemy jak to robić.
Opisywałem w jednym z artykułów tak zwane nieoficjalne gesty kierowców, coś czego nigdzie nie było, a dzięki czemu ruch na drodze może być płynny. Mówiąc, krzycząc w środku w samochodzie, pozostali kierowcy czy inni uczestnicy ruchu drogowego nie usłyszą nas, ale istnieje kilka gestów, choćby prosty podniesienie ręki, co oznacza dziękuję, przepraszam, lub też machnięcie, pokazanie komuś, że może wjechać przed siebie. Myślę, że taki gest na pewno jest oznakiem kultury, zwłaszcza jeżeli kogoś puścimy, ktoś nam podziękuje, a potem my potrzebujemy pomocy i ktoś dla nas zrobi to samo.
Kierowcy bardzo często dziękują, włączając na moment światła awaryjne.
Tak, tutaj muszę ostrzec, że nie zawsze to jest dobre rozwiązanie, tak samo jak nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem naprzemianlegle migać kierunkowskazami, ponieważ w niektórych samochodach nawet krótkie wciśnięcie kierunkowskazu powoduje to, że ten kierunkowskaz miga na przykład 3 razy i wtedy już robi się totalny chaos. Jeżeli jedziemy gdzieś tam jakąś drogą ekspresową, a jest duży ruch, to zamiast użyć tych awaryjnych, lepiej po prostu najzwyczajniej w świecie podnieść rękę i myślę, że kierowca, który będzie jechał za nami, na pewno to zobaczy i doceni.
No i chyba najpopularniejszym, jeżeli tak to można nazwać, gestem na polskich drogach jest ostrzeganie przed policją długimi światłami.
Dokładnie, nie uważam tego za nic dobrego. Jeździć należy zgodnie z przepisami i na pewno wszystko na drodze jest zależne od danej sytuacji, ale no trzeba każdorazowo zastanowić się, czy ten kierowca z przeciwka, który będzie jechał, my go ostrzeżemy, nie jedzie na przykład kradzionym samochodem, czy też pod wpływem alkoholu, narkotyków. My ostrzeżemy takiego kierowcę, on skręci w boczną uliczkę, no i pół biedy, jeżeli on dotrze do celu i nic się nikomu nie stanie. Najgorzej, jeżeli skręci w tą boczną uliczkę, tam będzie na przykład szkoła, będą biegały dzieci i on kogoś potrąci. Warto na to zwrócić uwagę.
Z drugiej strony to jest taki temat, który budzi wiele emocji. Jak się wsłuchać w głosy kierowców, no pojawiają się też bardzo często takie opinie, że trzeba z głową ostrzegać, bo są sytuacje, kiedy policja ustawia się w miejscach, w których jest to nastawione tylko na to, żeby złapać kierowcę, który no, jedzie szybciej, tak, ale w takim miejscu mało widocznym.
Powiem krótko tak, jeżeli będziemy jeździć rozważnie, zgodnie z przepisami, to policja w żadnym miejscu nam, że tak powiem, nie zaszkodzi, a jedyną kontrolą, jaka może być, to po prostu jakaś rutynowa i dmuchnięcie w przysłowiową świeczkę celem sprawdzenia, czy jesteśmy trzeźwi. Jeżdżę dość sporo i szczerze mówiąc, w ostatnich miesiącach nie zdarzyło mi się, żebym spotkał gdzieś tam na drodze policję gdzieś schowaną, zwłaszcza gdzieś tam na przykład na trasie Warszawa-Kielce standardowo stoją przeważnie tam w dwóch miejscach, w Skarżysku i gdzieś tam jeszcze chyba w Chustkach, z tego co pamiętam. I powiedzmy, jak zawsze, to jest standard, a klientów, że tak powiem, i tak im nie brakuje, wokół są szkoły, są przejścia dla pieszych. O dziwo, im łatwiejsze coś jest w teorii, tym trudniejsze okazuje się być w praktyce.
W pierwszej części naszej rozmowy w magazynie reporterskim mówiliśmy o problemach na kieleckich ulicach wynikających z niewiedzy czy też braku świadomości, przewidywalności kierowców. Teraz chciałbym, abyśmy wrócili do tego lokalnego wątku. Często jest tak, że to drogowcy testują na kierowcach, wprowadzając różne organizacje ruchu. Kierowcy często mają zastrzeżenia do pracy zarządu dróg pod tym względem. W pana ocenie układ komunikacyjny w Kielcach zadowala, czy też są takie miejsca, którym drogowcy powinni się przyjrzeć bliżej?
Myślę, że ten się nie myli, kto nic nie robi, a umiejętność wychwycenia w porę jakiegoś błędu przez kierowców, no to oznacza to, że kierowca jeździ dobrze, jedzie defensywnie, nie tylko jedzie na pamięć, bo nie wiem, 20 lat jeździł w tym samym miejscu i ta droga miała pierwszeństwo zawsze, on jedzie 21 rok i podejrzewa, że tutaj też tak może się być. Okazuje się, że najwięcej wypadków tak naprawdę jest najbliżej domu, a z drugiej strony najwięcej też jest podczas pięknej pogody, zwłaszcza gdzieś tam na lepszej drodze, a przecież powinno być odwrotnie, przecież to zimą powinno być więcej wypadków, bo jest ślisko. Kierowcy jednak doskonale wiedzą, że jest ślisko, więc generalnie wszyscy gdzieś tam zdejmują tą nogę z gazu, a jeżeli jest tylko piękna, równa i szeroka droga, no to wtedy już puszczają wodze fantazji niektórych, no i efekty mamy, jakie mamy.
Są pana zdaniem takie miejsca w Kielcach, po których jedzie pan i myśli sobie pan, dlaczego właśnie drogowcy zastosowali takie rozwiązanie? Przecież można było inaczej, lepiej dla kierowców. Czy są w Kielcach jakieś absurdy drogowe?
Zdarzyło mi się gdzieś tam, nawet poruszyłem na jednej ulicy, że był jednocześnie znak pionowy pokazujący zakaz wyprzedzania, a na drodze namalowana była linia przerywana. Ale podejrzewam tylko dlatego, że coś się tam zmieniło i w tym miejscu wprowadzono zakaz celem zwiększenia bezpieczeństwa. No i warto znać też hierarchię znaków drogowych. Oczywiście taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, gdzie znaki poziome nie pokrywają się z pionowymi, chociaż tak logicznie myśląc, znak pionowy powinien być ważniejszy, ponieważ na drodze zawsze może leżeć choćby zimą śnieg, więc warto dokładnie analizować drogę.
Kierowcy w Kielcach bardzo często zwracają uwagę na dwie wyremontowane w ostatnich latach ulice, ulicę Krakowską i ulicę Ściegiennego, obie dwujezdniowe, dwa pasy ruchu w każdą stronę. No i mało kto się stosuje do ograniczenia prędkości do 70 km na godzinę. Kierowcy mówią, że śmiało można tam jeździć szybciej, drogowcy mówią, że nie można.
Dokładnie, to jest kolejna cecha niektórych kierowców, którzy są po prostu zbyt pewni siebie. Uważają, że no skoro jest piękna droga, jadą sobie 80, zwłaszcza nowym autem, no to wszystko będzie fajnie i tak jest. Do czasu, aż niespodziewanie gdzieś, nie wiem, wyleci nam jakieś zwierzę, jakieś dziecko, no wiele różnych rzeczy może się stać, może ktoś przechodzić daleko na pasach, nagle może zasłabnąć i wtedy ta nasza pewność okazuje się być zgubne.
Przypomnijmy adres strefakulturalnejjazdy.pl. Tam można przeczytać, dowiedzieć się o tych problemach, o których mówiliśmy, ale też wiele, wiele więcej innych ciekawych informacji.
Dokładnie. Kultura, bezpieczeństwo, porady, przepisy i inne ciekawostki motoryzacyjne.
Albin Sieczkowski, autor bloga Strefa Kulturalnej Jazdy.pl, był gościem RMF MAXX. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A o kulturze i bezpieczeństwie na kieleckich drogach z pewnością w RMF MAXX będziemy mówić jeszcze nie raz. Tymczasem w magazynie reporterskim to już wszystko. Do usłyszenia.
RMF MAXX o regionie.